Dzień dobry, a co pana do nas tutaj sprowadza?
Dzień dobry! Dzień dobry. Mam prośbę do pana. O, odbiłby mi pan fotografię naszej sąsiadki?
Słucham. Proszę, a ma pan pieniądze?
Nie mam, ale oddam.
Tylko na pewno, bo mnie szef zabije.
Proszę. Do widzenia.
No do widzenia, do widzenia.
Dobrej, dobrej nocy. Jest!
Jest.
Jest! Jest!
No proszę, proszę.
Dziękuję panu bardzo. Bardzo panu dziękuję. Trzy jeszcze.
No, za, ale po co panu te zdjęcia? Przecież jej nikt nie lubi.
Trzy! Poproszę trzy! Bardzo proszę, do widzenia.
No dobrze, no do widzenia, do widzenia.
Dzień dobry.
A dzień dobry. Oto panu zamówione zdjęcia.
Mm, naszej sąsiadki, której nikt nie lubi. Dziękuję bardzo. Reszty nie trzeba.
A dziękuję.
Do... Aha. Proszę mi przygotować tysiąc sztuk.
Ile?
Tysiąc sztuk. Dziękuję. Do widzenia. Dzień dobry, synku.
Dzień dobry.
Przygotowałeś dla mnie zdjęcia?
Oczywiście tyle sztuk musieliśmy się napracować.
Piękna robótka. Dziękuję bardzo. Reszty nie trzeba.
Dziękuję. Przepraszam, panie Władysławie, mogę o coś zapytać?
Mów, synku.
Znam pana tyle lat. Nigdy się panu tak nie powodziło. Czy może mi pan powiedzieć, co pan robi z tymi zdjęciami? Przecież tej baby tutaj nikt nie lubi.
Nic wielkiego. Otworzyłem strzelnicę za miastem.